Nauka jest jednym z ważniejszych aspektów naszego życia. Nasze seminarium jest filią Wydziału Teologicznego Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Wykłady mamy od poniedziałku do piątku od 8:30 do 12:40. Nasze studia są podzielone na dwa etapy. Pierwsze 2 lata uczymy się filozofii, przez następne 4 uczymy się przedmiotów teologicznych, takich jak eschatologia, czyli nauka o rzeczach ostatecznych, czy protologia, czyli nauka o stworzeniu. W planie dnia mamy dużo czasu, który możemy przeznaczyć na naukę. Obowiązkowo mamy codziennie tak zwane studium ścisłe, które trwa 1,5 godziny. Jest to czas, który przeznaczamy na naukę, pisanie prac zaliczeniowych i tym podobne. Studia kończymy napisaniem pracy magisterskiej oraz zaliczeniem egzaminu podsumowującego 6 lat nauki. Jeśli wszystko się uda, zostajemy magistrami teologii.